Kupił sobie rolnik krowę. Piękna sztuka. I na tle pozostałych jego krów to mleczna niesamowicie. No rekordzistka. Ech, pomyślał, fajnie by było mieć po niej potomstwo. I zawiózł ją do najlepszego byka w okolicy. Ale gdzie tam w ogóle dupą przy ścianie nie dopuszcza. Cholera. No to sposobem. Przyjechał inseminator i też próbuje się dostać z nasieniem. Ni cholery. Tyłek przy ścianie i szczelnie. Hmm, dziwny przypadek, mówi inseminator. Do byka też ją pan prowadzał. No tak, tak, ale nic nie wskórał. Hmm. Wie pan co, ona to nie jest przypadkiem z Bydgoszczy? Tak, a skąd pan wie? Tak jak moja żona.